Kilka zdań o uniwersytecie, bo one, one miały się pojawić w formie obrazowej. Uniwersytet dzisiaj znajduje się w stadium intensywnego rozwoju. Przypomnę, że w, w takich wskaźnikach ekonomicznych rok ubiegły był rekordowy. W ubiegłym roku przez konta uniwersytetu przepłynęło siedemset pięćdziesiąt milionów złotych. To oznacza, że jest to drugi budżet w województwie po mieście Olsztynie. Biorąc pod uwagę społeczność akademicką, yy, liczymy około czterdzieści tysięcy osób, co oznacza, że stanowimy wydzieloną jakby czwartą społeczność Warmii i Mazur.
Jak określiłby pan te kilka lat ciężkiej pracy ku temu, aby uzyskać ten zacny tytuł?
No, były to cztery lata mojej ciężkiej pracy, kształcenia się i by dalej móc wykonywać swój zawód.
Dzisiaj pani syn do, został doktorem nauk weterynaryjnych. Co pani czuje jako mama?
No, jestem z niego bardzo dumna. Czekałam na to długo, bo wydawało mi się, że jest typem naukowca i, i to będzie jego ścieżka i tak i w tą stronę pójdzie i, i tak się stało i no, jesteśmy bardzo dumni z niego.
Nie przypuszczałam, że tak będę wzruszona tą chwilą. Rzeczywiście jest to szalona przyjemność dopełnić w ten sposób takiego dzieła naukowego, które podjęłam cztery lata temu. I wydaje mi się, że to jest taki jeden z najsympatyczniejszych dni, który mi się przydarzył.
Tibi professori illustri et magno nostro amico, titulum doctoris honoris causa Universitatis Warmiensis Masuriensis in Olsztyn concedo et omnia iura ac privilegia cum eo titulu coniuncta confirmo. Nadaję panu profesorowi tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie i wszystkie przywileje z tym tytułem związane. Gratuluję.
Wiwat niech żyje, niech żyje nam!